Witam Was ponownie na kanale. Dzisiejszy odcinek zabiera nas ponownie do gmachu Sądu Federalnego na Manhattanie, gdzie odbywa się proces P. Diddy'ego, czyli Seana Combsa. I naprawdę, jeżeli myśleliśmy, że zeszły tydzień był intensywny, to przygotujmy się, ponieważ naprawdę w tym tygodniu działo się sporo. I zaraz Wam wszystko opowiem. Zatrzymamy się na dniu szóstym rozprawy, ponieważ chciałabym wrócić do tematu i upewnić się, że jesteśmy ze wszystkim na bieżąco. A jeżeli okaże się, że prokuratorzy federalni mają rację, to Puff Daddy nie tylko bił swoją dziewczynę Cassie, ale również jej przyjaciółki. I to właśnie dwie z tych przyjaciółek stanęły w tym tygodniu na sali sądowej, aby opowiedzieć swoją historię i stanąć do walki. Pamiętacie zeszły tydzień, kiedy Dawn Richards w trakcie zeznań mówiła o tym, iż widziała, jak rzekomo Sean Combs zaatakował wówczas swoją dziewczynę Cassie patelnią. Powiedziała, że potem Diddy spojrzał jej prosto w oczy i zagroził jej karierze, jeżeli powie komukolwiek o tym, co widziała. I tutaj zacytuję: Diddy poszedł znacznie dalej niż tylko grożenie mi utratą kariery. Tam, skąd pochodzę, ludzie znikają, jeśli zaczną mówić. Koniec cytatu. To właśnie miał powiedzieć do niej Diddy. I kiedy wydawało się tak naprawdę, że dramat chyba już nie mógłby być większy, to na salę sądową wchodzi Kerry Morgan. To kolejna kobieta, która twierdzi, że Diddy pobił również ją. I już za moment opowiem Wam dokładnie, co powiedziała, co według niej zrobił sam Sean Combs i dlaczego to zrobił. Ale zanim to zrobimy, musimy zrozumieć tak naprawdę, jak bardzo napięty był dzień szósty procesu Seana Diddy'ego Combsa. Bo wiecie, kiedy Sean Diddy Combs wszedł na salę ubrany cały na beżowo, chyba nie spodziewał się tak naprawdę, ile brudu spadnie na niego w trakcie zeznań Dawn Richards. I trzeba przyznać, że prawnicy Diddy'ego, którzy reprezentują go w tej sprawie za grube miliony dolarów, nie oszczędzili Dawn Richards na sali rozpraw i naprawdę próbowali całkowicie zniszczyć jej reputację i podważyć jej wcześniejsze zeznania. I naprawdę niektóre z tych pytań były niesamowicie niewygodne, ale ciekawe tak naprawdę był przebieg wydarzeń i o tym Wam również dzisiaj opowiem. Ale to nie wszystko, bo tak naprawdę Departament Sprawiedliwości udostępnił nam również serię zdjęć. I niektóre z tych zdjęć są naprawdę szokujące. Zostały one zarejestrowane jako dowód w sprawie i pokazane ławie przysięgłych. Teraz ujrzały również światło dzienne dla opinii publicznej i te zdjęcia również Wam dzisiaj pokażę. Niektóre z tych zdjęć pokazują Cassie, która jest um, posiniaczona, jest pobita, ma na sobie ogromne ciemne okulary przeciwsłoneczne i stara się ukryć twarz. Natomiast kolejne zdjęcia zostały zrobione we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wewnątrz apartamentu Diddy'ego w hotelu Park Hyatt w Nowym Jorku.
Zrobiono je w dniu, kiedy Sean Diddy Combs został aresztowany i przedstawiają wszystkie osobiste rzeczy, które Diddy miał ze sobą w pokoju hotelowym, takie jak stosy gotówki, mówiłam również o tym wcześniej, butelki z oliwką dla niemowląt i lubrykantem, butelki po lekach oraz torebki z różowym proszkiem, o których prokuratorzy mówią, iż były to same substancje odurzające. Hmm. I zastanawiam się tak naprawdę, od czego tutaj tak naprawdę dzisiaj zacząć. Wiemy o tym, że we wrześniu zeszłego roku Diddy negocjował warunki poddania się. No cóż, chyba nie spodziewał się do końca, że tak naprawdę aresztowanie nastąpi tak szybko, ponieważ w trakcie aresztowania tak naprawdę myślał, że nadal omawiają szczegóły poddania się. No cóż, jeżeli zdjęcia wykonane przez federalnych są prawdziwe, to możemy jedynie założyć, że tak naprawdę to, co znaleźli federalni w pokoju hotelowym Diddy'ego, może oznaczać, że przygotowywał się do następnej imprezy Freak Off. Diddy tak naprawdę wiedział, że zarzuty przeciwko niemu są już w trakcie przygotowywań. Rozmawiał ze swoimi prawnikami, oni rozmawiali z federalnymi, wiedzieli, że nadchodzą oskarżenia o handel ludźmi o charakterze seksualnym, udział w zorganizowanej grupie przestępczej, czyli cała ta sprawa, tak? Puff postanowił sobie zorganizować imprezę. No, tak to przynajmniej wyglądało. Może taką ostatnią imprezę przed aresztowaniem, pójściem do więzienia. Ale wróćmy teraz do poniedziałkowej rozprawy, czyli szóstego dnia procesu. Jeżeli pamiętacie, to Dawn Richards zeznała w piątek, iż widziała, jak Sean Diddy Combs rzuca w Cassie patelnią i krzyczał na nią, zaatakował ją. Następnego dnia w studiu rzekomo Dawn powiedziała, że Diddy wziął ją na bok razem z koleżanką zespołu Kenno Harper i jak zeznała Dawn, Diddy powiedział im, cytuję, tam skąd pochodzę, ludzie znikają, jeśli zaczną mówić. Koniec cytatu. Dawn Richards powiedziała, że nie zareagowała na ten komentarz, jedynie mówiąc, iż była w szoku, nie mogła uwierzyć w to, co słyszy i cytuję, to był początek zespołu i ma tutaj na myśli początek zespołu Diddy Dirty Money. Moment, w którym tak naprawdę kariera Dawn Richards powinna ruszyć z kopyta, okazał się momentem, który totalnie wszystko zmienił. I to właśnie tak zaczęło się poniedziałkowe przesłuchanie. Od tego zaczynamy właśnie dzień szósty procesu. Dawn Richards otworzyła się przed sądem i opowiedziała o wielokrotnych aktach przemocy ze strony Diddy'ego, których była świadkiem, gdy Cassie była bita przez Seana Combsa. Powiedziała, cytuję, widziałam, jak ją kopnął, widziałam, jak uderzył ją w brzuch. Koniec cytatu. I jedno z takich najbardziej wyraźnych wspomnień, jak mówiła, wydarzyło się podczas jednego z koncertów w Central Parku. Dawn powiedziała przysięgłym, cytuję, Cassie weszła do łazienki płacząc, jej oko zaczynało puchnąć. Koniec cytatu. Potem dodała, że Cassie zaczęła zakrywać siniaka makijażem i założyła okulary przeciwsłoneczne, żeby to ukryć.
Prokuratura pokazała zdjęcie z tego dnia, rzeczywiste zdjęcie. Widać na nim, jak Cassie, Dawn i Kena, czyli wszystkie trzy kobiety, mają okulary przeciwsłoneczne. Dawn powiedziała wtedy, cytuję, założyłyśmy okulary z solidarności. Potem ujawniła kolejną bombę na temat sytuacji z Diddy. Kolacja w restauracji w West Hollywood, podczas której, jak powiedziała Dawn, rzekomo Diddy miał ponownie uderzyć Cassie w brzuch. Powiedziała, cytuję, pracownicy restauracji byli tam i widzieli, co się stało. Były tam również inne gwiazdy. Koniec cytatu. Rzekomo nikt nie zareagował na tą sytuację. Podczas późniejszego przesłuchania krzyżowego ujawniono, o jakich celebrytach mówiła Dawn Richards. I byli nimi Usher i Ne-Yo. Dawn kontynuowała mówiąc, cytuję, Cassie miała wielkie marzenia, a Diddy kazał jej czekać. Dawał jasno do zrozumienia, że to on rządzi. Koniec cytatu. Dawn Richards zeznała również, że za każdym razem, kiedy ona i Kena próbowały porozmawiać z Cassie o przemocy, Cassie mówiła o tym Diddiemu. A potem Diddy miał powiedzieć, cytuję, nie wtrącajcie się, zajmijcie się swoimi sprawami. Koniec cytatu. Powiedziała również, że zgłosiła swoje obawy prezesowi wytwórni Bad Boy Records, Harveyowi Peerowi. A odpowiedź brzmiała, cytuję, robi się ciemno i samotnie, jeśli nie słuchasz. Koniec cytatu. Dawn Richards przeszła następnie do kwestii środków odurzających, których, jak zeznała, Diddy używał. Zeznała również, że dealerem Diddy'ego był mężczyzna o pseudonimie One Top, który, jak twierdzi, dostarczał mu różnego rodzaju narkotyków. Dawn zeznała również, że widziała Diddy'ego z bronią dwukrotnie, raz w dwa tysiące dziewiątym roku i raz w dwa tysiące dziesiątym roku, ale przyznała, że nigdy nie widziała, żeby nią wymachiwał, ani nigdy nie widziała, jak ładuje pistolet. Kiedy zapytano ją, dlaczego złożyła pozew cywilny przeciwko Diddy'emu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, Dawn Richards odpowiedziała, cytuję, zobaczyłam, jak Cassie wreszcie się postawiła i powiedziała prawdę, a ja złożyłam swój pozew z powodu tego, jak mnie traktował. Prokuratorzy zapytali Dawn, czy spodziewa się pieniędzy, a ona odpowiedziała, cytuję, spodziewam się sprawiedliwości. Koniec cytatu. A potem przyszedł czas na obronę i o rany, naprawdę muszę przyznać, że prawnicy Diddy'ego nie oszczędzili tam Dawn Richards i dobrze wiedzą, za co mają płacone. Nicole Westmoreland, adwokatka Diddy'ego, muszę przyznać, że nie zmarnowała tutaj ani chwili, zaczęła podważać opowieść o patelni, ponieważ wskazywała na to, iż w poprzednich zeznaniach rządowych Dawn mówiła, iż Diddy rzucił jajkami w Cassie, a nie uderzył ją patelnią. Prawniczka Diddy'ego zapytała, cytuję, Zgadza się pani ze mną, że trudno jest pani utrzymać swoją wersję wydarzeń? Dawn odpowiedziała, opowiadam to najlepiej, jak pamiętam. Koniec cytatu. Kiedy dalej ją naciskano, cytuję, dlaczego nie wspomniała pani o groźbie śmierci w żadnym z poprzednich wywiadów? Dawn odpowiedziała, cytuję, staram się jak najlepiej odpowiadać na pytania. Tamte wywiady miały miejsce dawno temu. Koniec cytatu. Jednak prawniczka Diddy'ego odparła na to, cytuję, groźba śmierci, o której nie wspomniała pani w siedmiu różnych wywiadach? Dodała również, iż Dawn nigdy nie powiedziała F B I o tym, iż widziała, jak Diddy brał kokainę. Jednak teraz zeznaje na ten temat. Podkreśliła również, że Dawn nigdy wcześniej nie wspomniała o celebrytach w restauracji, czyli o Usherze i Ne-Yo. Na koniec zapytała, cytuję, zgadza się pani ze mną, że z czasem pani historia się zmienia? Dawn jednak musiała przyznać rację, że tak. Została zapytana, dlaczego, jeśli naprawdę tak bardzo bała się pani Diddy'ego, nadal próbowała się z nim kontaktować już po odejściu z Bad Boy Records w dwa tysiące jedenastym roku. Po dłuższej pauzie Dawn przyznaje, tak, próbowałam się kontaktować, koniec cytatu. Następnie obrona przedstawiła sukcesy, jakie odniosła pod skrzydłami Diddy'ego. Platynowe płyty z zespołem Danity Kane i Diddy Dirty Money. Obie grupy były naprawdę ogromne, z pewnością bardziej udane niż jej taka kariera solowa, która tak naprawdę nie przyniosła jej żadnego sukcesu. Dawn została ponownie zapytana, czy jej pozew cywilny dotyczy odszkodowania i powiedziała, cytuję, składam pozew, aby otrzymać rekompensatę za wykonaną pracę. Koniec cytatu. Prawniczka Diddy'ego zapytała, czyli chodzi o pieniądze. A Dawn odpowiedziała tak. Potem przyszła pora na przesłuchanie uzupełniające, czyli redirect. I jest to szansa dla prokuratorów, aby naprawili szkody, jakie wyrządziła obrona, powiedzmy w ten sposób. Zapytano wtedy Dawn, dlaczego jej relacja uległa zmianie, na co ona odpowiedziała, cytuję, środowisko było niestabilne, bardzo trudno było tam pracować. Starałam się to wymazać z pamięci. Zapytano ją również, czy miała okazję przeglądać notatki sporządzone przez rząd podczas jej przesłuchań. Odpowiedziała, cytuję, nie, moja ekipa prawna je przeglądała. Koniec cytatu. Dawn się wzruszyła w momencie, kiedy została zapytana o to, czy kontaktowała się z Laurieann Gibson, byłą jurorką programu Making the Band. Powiedziała, że miały nadzieję na reaktywację zespołu Diddy Dirty Money, co mogłoby pomóc karierze Kenny. Ale obrona uderzyła jeszcze raz, ponownie. Przypomniano ławie przysięgłych, że Dawn chciała reaktywować grupę, co oznaczałoby współpracę z Seanem Diddim Combsem, czyli człowiekiem, którego, jak twierdzi Dawn Richards, się bała.
Naprawdę ciekawe rzeczy wychodzą w trakcie tego procesu. Zapytano ją wprost, czy pracowałabyś z nim znowu? Dawn potwierdziła. Tak, pracowałabym z nim ponownie. Koniec cytatu. I przypominam, że mówi o człowieku, który jej groził, rzekomo. Zapytano ją wówczas, dlaczego złożyła pozew, a ona odpowiedziała, aby zostać zadośćuczynioną i zapłaconą za czas spędzony z panem Combsem. Prawniczka dopytywała, czy chodzi o pieniądze. Dawn odpowiedziała, że tak. Po zejściu z mównicy Dawn Richards głos zabrała na sali rozpraw Carrie Morgan, czyli kolejny świadek w sprawie. Mówiła ciszej, ale jej zeznania były również wstrząsające. Carrie zaczęła od słów, że nie chciała tutaj być. Przez prawie dwie dekady była najlepszą przyjaciółką Cassie Ventury. Poznały się w dwa tysiące pierwszym roku, zanim przyszła sława i nagłówki z Seanem Combsem. Powiedziała wtedy, Cassie była nie do zatrzymania. Była pewna siebie, radosna, pełna blasku. Ale z biegiem lat, jak powiedziała, ten blask zgasł. Carrie Morgan opisała Diddy'ego jako człowieka hojnego, owszem, ale także zastraszającego, kontrolującego i krytycznego. I to nie były tylko słowa. Carrie powiedziała, że widziała, jak Diddy skrzywdził Cassie w Los Angeles, szarpał ją za włosy i bił. Rzekomo, kiedy spędzali czas na Jamajce, widziała, jak Diddy ciągnął Cassie po podłodze za włosy, zostawiając ją w pozycji embrionalnej, bosą, przerażoną i posiniaczoną. Powiedziała, że Cassie uciekła do lasu boso, a kiedy wróciła, miała guza na głowie. Następnie Carrie opowiedziała o marcu dwa tysiące szesnastego roku, nocy, której, jak powiedziała, nigdy nie zapomni. Cassie wróciła z hotelu Intercontinental po pobiciu. Miała kaptur ściągnięty mocno na twarz i podbite oko. Nieco później, powiedziała Carrie, Diddy pojawił się w mieszkaniu z młotkiem w ręce. Carrie wpadła w panikę, zadzwoniła do D-Rocka, czyli ochroniarza Diddy'ego, Christiny Corom, szefowej personelu Diddy'ego. Powiedziała przysięgłym, cytuję, myślę, że ktoś wezwał policję, koniec cytatu. Prokuratura pokazała wiadomości tekstowe z tamtej nocy. W jednej z nich Cassie pisała, że czuje się uwięziona. Potem przyszedł rok dwa tysiące osiemnasty i jak twierdzi Carrie, była to noc, kiedy zakończyła relację z Cassie Venturą na zawsze. Była w mieszkaniu Cassie w Hollywood Hills, gdy Diddy wtargnął wściekły, domagając się wyjaśnień, z kim Cassie go zdradzała. Carrie powiedziała, że Diddy wtedy skupił całą swoją wściekłość na niej. Cytuję, podszedł od tyłu i zaczął mnie dusić. Kiedy próbowała uciec, powiedziała, że rzucił w nią wieszak. Cytuję, rzucił wieszakiem jak bumerangiem, uderzył mnie za uchem. Koniec cytatu.
Carrie powiedziała, że tego wieczoru trafiła na ostry dyżur, miała zawroty głowy, wymiotowała i zdiagnozowano u niej wstrząśnienie mózgu. Powiedziała wtedy, że, cytuję, to była ta kropla, która przelała czarę goryczy, koniec cytatu. Rzekomo po tym wydarzeniu Cassie poprosiła ją, by podpisała klauzulę poufności, czyli N D A, dotyczącą gwałtownego incydentu i to, jak powiedziała Carrie, zakończyło naszą relację na zawsze. Ale to nie koniec. Carrie powiedziała przysięgłym, że Diddy wpadł kiedyś w furię zazdrości, gdy Cassie rozmawiała z Michaelem B. Jordanem. Carrie powiedziała, cytuję, oni już wtedy nie byli razem, ale Diddy i tak był zazdrosny. Myślę, że Cassie próbowała odejść. Koniec cytatu. Następnie głos na sali sądowej zabrał główny adwokat Diddy'ego, czyli Mark Agnifilo, który od razu zamiast przejść do dowodów lub umowy o poufności N D A, cofnął się do początku przyjaźni Carrie i Cassie. Zapytał, jak się poznały, a rzekomo poznały się na sesji zdjęciowej w Nowym Jorku, kiedy czekały, aż wywołają się zdjęcia Polaroid. Z miejsca się zaprzyjaźniły, jak mówiła Carrie, ciągle wpadały na siebie na sesjach zdjęciowych, aż w końcu po ukończeniu liceum zamieszkały razem na Dolnym Manhattanie. Ich przyjaźń trwała od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące osiemnastego roku. Agnifilo podkreślił, jak blisko Carrie była z Cassie i całą świtą Diddy'ego. Carrie powiedziała, że często z nimi podróżowała. Podróżowali razem do Włoch, Jamajki, na festiwal Burning Man trzy razy rzekomo, do domów i studiów nagraniowych, um, Diddy'ego. Była ona tak naprawdę częścią tego kręgu, byli ze sobą blisko. Potem pojawił się temat zazdrości. Carrie zeznała, że Cassie była zazdrosna o Kim Porter, matkę czwórki dzieci Diddy'ego. Carrie powiedziała przysięgłym, cytuję, Cassie powiedziała mi, że jest zła, że nigdy nie mogła pójść na imprezy sylwestrowe. To było coś, co się ciągle powtarzało. Carrie przyznała, że nie pamięta, czy Diddy miał problem, gdy Cassie tańczyła z Chrisem Brownem, ale jednej rzeczy była pewna. Cassie okazała zainteresowanie aktorem Michaelem B. Jordanem i przeszkadzało to Diddy'emu. Cassie zaczęła rozmawiać z Jordanem przed rozpoczęciem zdjęć do filmu w południowej Afryce. Carrie dołączyła do niej tam razem z jedną z asystentek Diddy'ego o imieniu Mia. Prawnik Diddy'ego zapytał również o kobietę imieniem Gina, kolejną osobę związaną z Diddim. Carrie powiedziała wówczas, cytuję, Gina była dużym problemem, nie dawała spokoju. On był z tą dziewczynką w związku. Na pytanie, co ma na myśli mówiąc dziewczynka, Carrie wyjaśniła, cytuję, traktowaliśmy ją jak małą dziewczynkę, bo tak się zachowywała. Była młodsza od reszty z nas. Jestem prawie pewna, że zaszła w ciążę i była to Gina. Ona i Combs byli razem przez wiele, wiele lat, nawet gdy on był z Cassie. Koniec cytatu.
Następnie rozmowa wróciła do roku dwa tysiące szesnastego, do słynnego incydentu w hotelu Intercontinental. Carrie nie zadzwoniła na policję tamtej nocy, ale funkcjonariusze się pojawili. Kiedy przyszli, przyparli ją do drzwi, zażądali dowodu tożsamości i zapytali, co się stało z Cassie. Carrie powiedziała przysięgłym, że policjanci zapytali Cassie o jej podbite oko, ale Cassie nie powiedziała ani słowa. Potem rozmowa zeszła na temat ludzi z otoczenia Diddy'ego. Carrie potwierdziła w nich, że Christina Cororum, szefowa zespołu Diddy'ego, zawsze była w pobliżu. Carrie powiedziała, że nie były blisko, ale często się mijały. D-Rock był szefem ochrony i częścią wewnętrznego kręgu. Mia była jedną z asystentek, jak powiedziała Carrie. Miała kondycję psychiczną i fizyczną, by wytrzymać presję pracy z Diddim. Ale prawdziwy punkt zwrotny dla Carrie nastąpił w dwa tysiące osiemnastym roku, w czasie gdy Diddy rzucił w nią drewnianym wieszakiem. To był moment, w którym, jak powiedziała, jej przyjaźń z Cassie rozpadła się na dobre. Carrie powiedziała, że Cassie oskarżyła ją o przesadną reakcję. Powiedziała również, że Cassie przestała ją wspierać. Popatrzyła na ławę przysięgłych i powiedziała prosto, cytuję, stawiam granicę przy przemocy fizycznej, koniec cytatu. Nigdy się do mnie nie odezwała. Minęło siedem lat i nie rozmawiamy od tamtej pory. Prawnik Diddy'ego zapytał Carrie, czy zawarła umowę z Cassie. Carrie wyjaśniła, że nie zawarła umowy bezpośrednio z Cassie, ale dostała pieniądze. Carrie powiedziała przysięgłym, że Cassie zaoferowała jej trzydzieści tysięcy dolarów, by podpisała umowę o poufności, czyli tak zwane N D A. Powiedziała, cytuję, chodziło o to, żebym nikomu nie powiedziała, co widziałam, żebym nikogo nie pozwała. Spotkały się w pizzerii, Cassie podała jej numer konta, a Carrie przyjęła pieniądze i to był koniec. Carrie zakończyła mówiąc, cytuję, nie wiem, czemu się do mnie nie odezwała, jestem pewna, że już nie ma tego samego numeru. Koniec cytatu. Prawnik Diddy'ego cofnął się o krok i spojrzał na całość szerszej perspektywy, mówiąc, to naprawdę dużo chaosu być w kręgu Combsa. Carrie się z tym zgodziła, ale potem dodała coś niespodziewanego na sam koniec. Cytuję. To była zabawa, to była frajda. Kocham tą ekipę, wielu z nich to byli moi przyjaciele. To duża strata. Koniec cytatu. Ciekawe podsumowanie na koniec od Kerry Morgan. Ale no cóż, przejdźmy dalej. Następnie pojawił się niespodziewany dowód. Następnie pojawił się niespodziewany dowód rzeczowy. Prawnik Diddy'ego pokazał es em es a z dwa tysiące szesnastego roku, wiersz, który Carrie napisała dla Diddy'ego. Wysłała go po Met Gali, a w wiadomości napisała do niego mówiąc, cytuję, czasami wydawało się, że on sam siebie nie kocha. Koniec cytatu. Było jeszcze jedno pytanie. Czy kiedykolwiek namawiała Cassie, żeby została? Carrie odpowiedziała, czasami tak, ale w większości przypadków nie.
Agnifilo zakończył prezentację zdjęć z maja dwa tysiące siedemnastego roku, na których Carrie, Cassie i Diddy szli razem zaraz po Met Gali. To był jeden z ostatnich momentów, kiedy widziano ich wszystkich razem publicznie. Dla Carrie Morgan cały ten świat tak naprawdę, jeżeli pomyślimy o tym świecie pełnym pieniędzy, przyjaźni, muzyki, chaosu, skończył się w momencie, kiedy Cassie podsunęła jej na stół umowę o poufności, czyli N D A. Ciekawe. Ostatnim świadkiem dnia był człowiek, który widział świat Diddy'ego od środka. Jest to były osobisty asystent David James. David wyszedł na salę sądową bardzo spokojnie, ale od pierwszych słów emocje zaczęły narastać. David opisał nam dzień, w którym został zatrudniony. Powiedział, że siedział w dziale H R w siedzibie Bad Boy Worldwide Entertainment Group. Szefowa H R wskazała na zdjęcie na ścianie i powiedziała, cytuję, to jest królestwo pana Combsa. My wszyscy jesteśmy tutaj tylko po to, żeby mu służyć. Koniec cytatu. David James pracował z Diddim przez wiele lat i przysięgli szybko zrozumieli, że to nie była zwykła posada asystenta. Według Davida on nie tylko zarządzał kalendarzem, ale również pomagał organizować jedne z najmroczniejszych elementów tej sprawy. Zaczął się wzruszać, kiedy wspomniał, jak bardzo był zaangażowany w przygotowanie tak zwanych freak-offs. I tutaj zacytuję: byłem pośrednikiem, naprawiaczem, prawą ręką. Koniec cytatu. Gdy prokuratorzy zapytali o Cassie o to, jak Diddy ją traktował, jak o niej mówił, David nie zawahał się ani chwili. Powiedział: mam ją dokładnie tam, gdzie chcę. Jest młoda. Koniec cytatu. Powiedział również, że Cassie była bardzo łatwa do ukształtowania. David potwierdził również to, co tak naprawdę domyślaliśmy się i podejrzewaliśmy od dawna, że Diddy tak naprawdę miał jednocześnie wiele kobiet. Cassie tak naprawdę była tylko jedną z nich. Była również rzekomo kobieta o imieniu Sara, Tara. Według Davida zawsze była jedna główna dziewczyna i nie była nią Cassie. Powiedział przysięgłym, że tą główną kobietą w życiu Diddy'ego była pani Porter, czyli Kim Porter, matka dzieci Diddy'ego. No i na tym dzień szósty przesłuchań się zakończył. David James ma wrócić na zeznania kolejnego dnia, więc o tym powiem Wam w kolejnym odcinku. I jeżeli ta pierwsza godzina przesłuchań Davida jest jakąkolwiek zapowiedzią tego, co nadchodzi, to wydaje mi się, że może to być naprawdę druzgocące, szczególnie dla oskarżeń o działalność przestępczą zorganizowaną, czyli racketeering. A na dzisiaj to koniec podsumowania dnia szóstego procesu P. Diddy'ego. Zostańcie ze mną na kanale, ponieważ przygotowuję dla Was kolejne podsumowania, kolejne odcinki. Dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć!